Witam. Dzisiejszy materiał poświęcony będzie to, co mnie dzisiaj po prostu przydarzyło się. Mianowicie tematem jest po prostu to urządzenie, tak zwana farelka, którą dzisiaj uruchomiłem. Zdążyłem wyjść do pokoju pięć do dziesięciu sekund i wróciłem, a farelka była w ogniu. Z wydechu, po prostu z wylotu swojego, jęzor ognia, taki z trzydziestu do czterdziestu centymetrów. Spowodowane było to, ponieważ jak widzimy tu na tej kratce z wylotu już się topiła i zaczęła się palić, a przyczyną całego zdarzenia po prostu był nagromadzony kurz, który w środku w tym urządzeniu pozatykał spiralę. Wentylator się kręcił, a urządzenie nie było w stanie wydmuchać tego wygenerowa-, wygenerowanego ciepła. I o mały włos doszłoby do pożaru. Tak więc trzeba dozorować swoje urządzenia i zalecałbym każdemu. Szczęście, że byłem w domu. Czy jak to się mówi zawsze, urządzenie pracuje, zawsze można na chwilę wyjść z domu i tak dalej. A tu byłem pięć do dziesięciu sekund w drugim pokoju. Na szczęście wszystko zakończyło się dobrze, ale jest pewien lęk pozostawianie tego urządzenia bez kontroli. A więc sprawdzajcie swoje urządzenia, które uruchamiacie, dozorujcie, sprawdzajcie, czy jest wszystko ok. A tu zawinił właśnie to, że wentylator wciągnął do środka pewnej ilości nieczystości, tak zwanego kurzu, który odłożył się w środku na spirali.
Zaczęło grzać, dwa kilowatogodziny załączone było, no i wiadomo, ograniczony przepływ powietrza. I na szczęście tylko tyle. I aż tyle. No więc, żeby nie przedłużać, hej. I pozdrawiam wszystkich.